Co jest?
Krystian umarł obok ciebie, a ty się tym nawet nie przyjąłeś.
Siema.
To nawet nie pasuje teraz do niczego.
<laughs> Nie, pięknie
<laughs>
O,
jest.
No zobacz na mnie, jak ja wyglądam, nie?
Mateusz, tego.
Maciek, otwórz oczy.
No, dobra, otworzyłem.
Krystian, pomału się odwróć do Maćka. Proszę.
A co on zrobił? Co on zrobił? Co? <laughs> Jak ty wyglądasz, nie?
Siema. Słuchaj, mi wyrosły włoski, ale tobie to już chyba kuźwa szczypiorek.
Ale mu pasuje, no bo wiesz, bo dynie mają duże zielone liście. <laughs>
Tak.
Szczypiorek to jest, mówię ci, jak nic. Dobra, słuchajcie, bo nikt nie omówił zasad dzisiejszego wspaniałego odcinka, więc ja zacznę.
Ej, my mamy takie same.
Dzisiaj gramy w Rainbow Friends na hard mode, na bardzo trudnym poziomie trudności, ponieważ nie możemy się zatrzymywać w żadnym momencie.
Dawaj, panie dynia.
Nie możemy kucać, cuk, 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 cuk. Nie możemy używać naszych kartoniarzy i
O, o.
O, o.
nie możemy również używać latarki i nie możemy zginąć. A jak zginiemy, to nie możemy już oczywiście się wskrzesić.
To będziemy spektatować kolejną
O, o.
Tak?
osobę, dobra. Czyli poczekaj, jeszcze raz. Nie mogę się zatrzymać, muszę cały czas biec.
Musisz cały czas być w ruchu, tak.
Cały czas biec, okej.
O matko, myślę, że...
Nie możemy używać latarek.
Nie licząc oczywiście przerwy na palce, między jak będą leciały filmiki.
Wiecie co, ja myślę, że ja z tym będę miała największy problem, żeby się nie zatrzymywać, nie?
Ja też nie, ja raczej automatycznie podbiegnę do pierwszych lepszych drzwi albo do rogu, będę chciał obserwować i się zatrzymam.
Nie, no ja cały czas...
No to nie obserwuj.
Ja muszę cały czas trzymać palec na W, żeby się nie zatrzymać.
Dobra, to jest hardcore mode.
Zaczynamy grę, moi drodzy. Lecimy.
To jest zwykle, jedziemy.
Ale jestem bakłażanem.
<laughs>
<laughs>
Ja jestem wiedźmą, siema.
Dziwny jest ten świat, jest ten piosenka, nie?
Od urodzenia. Dziwny jest ten świat.
Wiecie, że Krystian śmierdzi?
No, czuć, czuć, ale ty masz gorzej, bo siedzisz obok niego.
No wiem.
No.
Maciek wali szczypiorkiem.
No bo cię będzie ciągnąć, to dlatego.
I wiesz co? Klamelkę muszę ci załatwić jakoś na nos.
O, Maciek, ruszasz się!
<laughs> Widziałem.
Nie.
O Boże, Krystian! Padaczki dostał!
Porwali mnie.
Ja już idę, chłopaki, wygrałam, wy przegraliście.
O nie. Ej, no właśnie.
No nie można się przestać ruszać, nie?
No. A, dobra, ruszamy się, ruszamy się, żeby nie było, że się nie ruszamy. Ej, czyli kucanie, wstawanie też zaliczamy do tego, że się poruszamy?
Nie możesz kucać.
O, a no tak.
Od początku rozgrywki nie możesz kucać, nie możesz używać skrzynki, nie możesz używać latarki, nie możesz się
O.
A kucać też nie!
zatrzymywać. Nie możesz, nie!
O kurde!
Dobra.
<laughs> Dobra, dobra.
Okej.
Nie ma kucania żadnego, kurde.
Dobra, to biegniemy!
Pyk,
Dobra.
Go, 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 go!
biegniemy. Czas się poruszać, pyk. Robimy tryb trudny.
Ej, te klocki są jakieś małe.
No czemu mi zabierasz tego No nie wierzę, no nie wierzę.
<laughs> Dobra, ja zeskakuję na dół.
Chłopaki, ja nie zrobię tego.
Musisz, musisz.
Czemu nie?
Ja już mam problem.
Musisz.
Czym?
No bo ja się muszę zatrzymać.
Nie musisz się zatrzymywać.
Nie, nie możesz, właśnie trzeba się obkręcać i biec cały czas. A czekaj, jak w ścianę wbiegnę?
Ale jak...
Aj, jak w ścianę wbiegniesz, to już nie biegniesz praktycznie.
Chłopaki, ale jak ja się rozpędzę, to wy mnie nie zatrzymacie.
No nie. Aż taka jesteś rozpędzona prosto w stronę słońca?
<laughs> To dobrze.
No słuchaj.
O kurde.
O nie, o nie.
O, cześć
Konewka jak się
Ważne, żeby Blue nas nie złapał.
Maciek.
rozpędzi.
Siema.
Gdzie jest Blue? Gdzie jest Blue? Gdzie jest Blue?
Nie wiem, ja go nie widziałem od samego początku.
Nie wiem. Też jeszcze go nie widziałem. O, nie mogę już więcej.
Dobra, dobra, dobra.
Mam 10, nie mogę już więcej zebrać.
O, jest Blue na dole. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Dobra, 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 dobra. Dobrze, zajmij jego czas.
Niech pędzi za tobą. Siema, Ola.
Ten dźwięk jest straszny po prostu.
Cześć.
Dobra, proszę bardzo, 17 już.
O nie, o nie, wyjdzie mi tu.
O, konewka tu. Tam byłem. Hehe.
No Krystian!
18, 19, 20, 21.
Co ty liczysz?
No byłem tam już.
A, blue, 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 blue,
<laughs> Maciek
Blue,
blue, blue, blue, widzi mnie
liczy
dabu di
znowu.
IQ.
dabu da.
<laughs> Dabidu, dabu, da, dabidi, bi, da.
<laughs> I'm blue, da di da da. Ja to kiedyś słuchałem.
A każdy tego kiedyś słuchał.
Tak?
Ej, co jest tutaj? Zrobili drzwi? To jakiś update był.
Siema, Krystian.
Halo, co jest?
Ma?
Boże, przez chwilę myślałam, że Blue widziałam.
Gdzie jakiś update był?
No, jak się wychodzi ze spawna naszego i się biegnie cały czas na wprost, to mamy normalnie drzwi nowe dodane.
A mi się wydaje, że ja na ścianach widzę jakieś korbki, których wcześniej nie było, wiecie?
O, fuck!
No może być tak.
Fuck.
Gdzie Blue, gdzie Blue, gdzie Blue, gdzie Blue?
Nie wiem.
Idzie tu, gdzie byliśmy, Ola.
Ale tam na górę?
Jest C, jest
Tak, na górę idzie.
A, dobra, dobra.
C, jest C.
Ja mam 3.
O! To biegnij, bo ja nie mogę się zatrzymać i muszę krążyć jak głupek.
Dobra, gdzie są te drzwi? Chcę je zobaczyć, gdzie te nowe drzwi.
<laughs>
Chwila, czy on się tu wrócił?
Od samego spawna.
On się tu wrócił, no!
Ja, biegnij na spawna, spotkamy się w spawnie.
<laughs> Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Dobra, poszedł sobie tam.
Dobra, ja też już biegnę, chyba że Krystian zdąży oddać.
Zdążę odłożyć. Na spokojnie,
Nie zdążysz.
Nie, nie zdążysz!
proszę bardzo.
Nie zdążysz!
Pryk.
A!
Nie!
Haha!
A tu możemy stać, czy dalej mam klikać W?
Bam! Nie no, tutaj no co ty chcesz klikać? Kto ci tu udowodni, czy stoisz?
No.
Plus tutaj nie ma przeciwników, tu nie zbierasz nic. Tata Maćka.
Okej, dobra.
Wersja 14.
Siema, tato. <laughs> Siema, tato, coś się zmieniłeś?
Ej, macie
Nic.
Patrzę na...
jakiś trik, żeby coś ciężkiego położyć na klawisz?
<laughs> Ej, to jest... To co?
Macie jakiś trik, żeby coś ciężkiego na klawisz położyć, żeby mi cały czas W klikało?
Nie, nie możesz.
Palec.
Kurde.
W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten <laughs> zielony, aka tata Maćka, on zawsze gapi się zza tych krat mniej więcej tak samo jak tego.
Tak?
Jak taki typowy tata, który jest głodny i idzie wieczorem zajrzeć do lodówki, takie jest tu coś?
A ja mam pytanie, ja mam pytanie, ja mam pytanie.
Tak, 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 tak.
Bo ja cały czas klikam W, a jak wejdę tak w przedmiot albo w ścianę i to wygląda, jakbym stała.
No nie możesz.
Aha, nie mogę.
Nie możesz stać w miejscu, musisz się ruszać.
O nie.
Tutaj nie musisz się ruszyć, bo tutaj jakby nic się nie dzieje,
Nie, ale no chciałam się
A.
nie?
dowiedzieć.
No.
Jak trzeba w ścianę wbiec, to trzeba W, A, D, W, A, D, W, A, D.
Dobra, czyli kółka.
WSAD.
No albo W, A, S, D i F i spacją i wszystko.
WS, jak ktoś ma pomysł na jakiś kolejny challenge, to my bardzo chętnie go wykonamy. Już były pomysły na różne ciężkie, ale na razie nie ma nic ciekawego.
Ja mam, ja mam!
Słucham!
Nie powiem.
<laughs>
A, mądre, mądre. A to zobaczymy w kolejnym odcinku za 5000
Dobrze, nie będzie spoilerów.
A, dobra, dobra.
łapek w górę. Biegniemy!
Dobra, biegniemy, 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 biegniemy.
Aż weszłam w ścianę.
Łapcie ciastka, moi drodzy.
Biorę.
Tup, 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 tup.
Ja biegnę. O, tutaj, o tu właśnie te drzwi. Ich nie było, nie?
Te? Były tu.
No. Nie.
Maciek, one tu były.
O fuck. O fuck, o fuck.
Nie były. Nie było.
Maciek, one tu były.
Fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Nie, nie wydaje mi się.
Bierz, bierz to, bierz. Na pewno były.
Zapomniałem, że jak pójdę tam...
A! Moje!
Ej, halo?
To biegnę. <laughs> Cio!
Co?
Halo? Zapomniałem, że jak
Cio!
O, o.
pójdę tam i tam idzie zielony, a niebieski idzie z góry, to nie mogę się tam kręcić w kółko. W sensie nie mogę się tam kręcić w kółko.
No nie możesz.
No, więc trochę pupa.
Cześć Maciek, cześć Maciek.
Cześć. Ja już to zbiorę wszystko.
Dobra, dobra. Ja nie wiem, gdzie ja mogę
I biegnij
Siśko?
iść.
wszystko.
O kurde.
Ała, bolało. Przecież zamykasz drzwi przede mną, to tak niekulturalnie trochę.
Sorry! To dlatego,
<laughs>
Ale tylko trochę.
że jestem wredną wiedźmą.
O!
Sorry, to mój cosplay.
A, dobra, dobra.
Zielony jest na dole jak coś.
Wcielasz się w lole po prostu.
Tak, tak, ćwiczę.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze.
Zielony jest jak coś na dole, halo.
Ja też...
Dobra, ja jestem w teatrze bezpieczna.
A widział ktoś niebieskiego?
A ja mam...
Chyba przy teatrze chodzi, ale nie jestem pewna.
Nie.
Albo na dole.
Siema.
O, siema. Na dole?
Dobra, stamtąd wracam, jest wszystko w porządku.
Nie! Nie! Idzie za mną! O-o!
<laughs> Ja
O-o, o-o!
To idzie za tobą.
już...
Blue.
Coś tam było słychać.
A gdzie jest?
O!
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 To już?
O! O!
Maciek, ile ty żeś paczek nazbierał?
Chłopaki, co?
No tak dużo! Nie liczyłem, ale dużo.
Jak nakradł?
Ja odłożyłem dwie, a chłop chyba odłożył z 10 naraz.
O kurde!
Ja tak pyk, mówię, co jest z moją kamerą?
Ej, Maciek, ale ci się powaliły challenge, nie robimy speedruna.
Właśnie, coś z tobą nie tak.
To...
To miał być hard mode, a ty zrobiłeś to w 4 sekundy.
A... Dobra, ja rozumiem kolejny odcinek, jaki będzie.
Pięknie tu wyglądacie w ogóle, nie?
<laughs>
No perfekcyjnie. Ja mam trochę większy łeb, bo dłużej trenowałem.
No.
Gdzie... No nieważne.
Ty w ogóle jesteś większy. Ale jakie, ale co, ej, ale to w dobrym, pozytywnym znaczeniu.
No.
Zobacz na siebie, jakie masz muły. Tam jest 45 na pewno w tym bicepsie, a
45 dyń.
jakbyś napiął, no to normalnie koszulka by pękła, nie? I jeszcze guziczkami byśmy dostali i to musimy się chronić.
No. Pestkami, pestkami.
Ja się boję podejść do was, że mi z dynki walniecie.
Pestkami.
<laughs> Z dynki, dosłownie z dynki,
Nie. <laughs>
No dosłownie.
potem... <laughs>
Nie, to tak zrobił tylko Zidane kiedyś na futbolu.
O.
Nie wiem, czy pamiętacie, w
Wiecie co?
Nie, nie.
Z
2002 roku.
Pestką kogoś strzelił?
pomarańczowym będzie fajnie.
Nie! Z dyni kogoś strzelił.
O, lecimy, lecimy, lecimy!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Ja proponuję, żeby ktoś może poszedł i nakarmił pomarańczowego.
A ja nie idę, ja nie idę, nie, nie, nie.
Nie, nie, nie ma
Nie, myślę, że to zły
Nie?
sensu.
pomysł.
No.
Dobra.
To trzeba biec, zbierać
Kradnę! Aha, no nie.
Haha!
bezpieczniks to jest.
Idzie zielony. O Jezus.
I tam wszyscy.
O, wszyscy tu idą.
O!
To ja idę dalej sobie.
Jakieś kurde zgrupowanie tam się zebrało Rainbow Friendsów, ty. Jakieś spotkanie klasowe mieli.
<laughs>
O Boże.
<laughs> Spotkali się wszyscy w jednym.
Wszedł mi tu zielony.
No i musisz kręcić kółeczka, dajesz.
A gdzie jest niebieski? Gdzie poszedł niebieski?
Wiesz co, Ola, ja zbiegnę na dół.
Dobra.
Dobra, zbiegłem i...
A ja nie idę na dół.
Gdzie poszedł niebieski?
Na dole jest! Goni mnie, goni mnie!
No, to jak ci goni, to luz.
Śmieje się ze mnie, śmieje się ze mnie. Gdzie jest drabina?
To luz.
<laughs>
W ten sposób może być.
Na pewno jest na dole?
Na pewno.
Dobra, dobra.
Wiem, co mnie ściga.
Ej, chwila, ale nie, pomarańczowego jeszcze nie ma, czy już jest pomarańczowy?
Już jest!
O Jezus, to ja idę go nakarmić.
To nie moje ulojenie tam było.
Myślę, że nie zdążysz, Krystian.
Może umrę, ale nieważne,
Ola, ja nie byłem na
O, cześć, Maciek.
poświęcę.
dole tylko. Siema, ja nie byłem tylko na dole.
A, no to nikt nie był na dole.
Dobra, nakarmimy go. Pamiętajcie, że nie możemy tego, nie możemy się chować, więc no.
No.
To nie
Musimy biec
Ja pójdę na dół.
jest takie banalne.
cały czas.
Trzeba go karmić.
A jak ja zrobię misklika, to co wtedy?
No to dupa.
To nie rób.
Odpadam. A! A!
Ach.
A! Dynia! Dynia! <laughs>
Jaka dynia?
Zrobię ci z twarzy pestkę.
Krystian.
Ile masz, Maciek?
Ej, dwa.
Ja mam jeszcze jedno.
Ja też mam dwa. O, to wszystkie! Co jest?
O, coś krzyczał.
Zielony.
Dawaj, Ola, odkładaj, a nie.
No poczekaj, bo na dole jestem. Muszę po drabinie wejść.
Dawaj, bo my z Maćkiem tu kręcimy bączki.
A.
No po drabinie wchodziłam.
No, muszę biegać cały czas, żeby nie było. Jest dynamicznie.
A gdzie Blue?
No, zaraz będzie dynamicznie, jak pomarańczowy wyskoczy.
Jak ty tak robisz szybko? Ale ty manewrujesz tymi paluszkami.
Nie, nie,
Co jest w ogóle?
Siema, chłopaki.
nie. Biegnie nasza czarodziejka
Siema.
Biegnę was uratować!
naczelna.
Nice.
Dobrze, nice.
Ej, wiecie co? Ten hard mode nie jest taki hard.
Jak?
Tak, poczekaj, jak zobaczysz tryb impossible, czyli niemożliwy.
Tak? <laughs>
No, wtedy dopiero zobaczysz, kurde.
A i teraz latarek nie możemy używać, tak?
Impossible. Tak, tak.
O Jezus.
I teraz jest łatwo, stwierdzasz, tak?
Nie możemy. <laughs> Łatwo jest prościutko.
A to mogę sobie w ustawieniach przestawić, żeby lepiej widzieć?
Przepraszam.
Nie, nic nie możesz przestawiać.
Przepraszam, czy ja mogę menadżerkę zawołać, żeby mi zgasiła światło?
Kto?
Menadżerkę moją.
Jasne.
Jasne.
Dobra. Menadżerko moją, <laughs> zgasisz mi światło?
<laughs> Serio zawołam.
Proszę. Ja nie wstaję.
Poprosimy o usługę sprzątającą na biurko Maćka.
<laughs>
Dobra, dzięki.
Proszę.
<laughs>
Czyli naprawdę nie mogę w ustawieniach sobie zmienić tego?
Nie, nic nie możesz.
O Boże.
Będzie ciemno.
Maciek, ty nie zmieniaj, już widzę, jak ci tam oczy leciały.
Ja nic nie zmieniłem, ja tylko zgasiłem światło w real life'ie i to mi wystarczy, nie?
Żeby się dostosować do ciemności, <laughs> lepiej widzieć.
Dobra, jak w tym monitorze brightness, jak ten brightness się ustawia?
Ty, nie można, nie oszukujemy.
Aha, tak. <laughs> Przecież to nie jest oszukiwanie, tylko wykorzystywanie błędów, nie?
O, patrzcie! Widzicie to? Nie możemy tego używać.
Okej, dobra.
No, to są trzy latarki, których nie możemy użyć. Dobra, biegniemy.
O, idziemy.
Okej.
Dobra.
Żegnajcie latarki.
Fajnie.
O Jezus.
No dobra, jedną bateryjkę widzę z przodu.
Ej. Chwila, gdzie są drzwi? O ja nic nie widzę!
Dobra, ja mogę biec, jest bezpiecznie.
O Jezus.
Podnoszę baterię jedną.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie Blue jest.
Blue jest na dole, Blue jest na dole, znaczy na
Ja nic nie wiem, Ola. Jest jakaś
Okej.
dole.
bateria?
Nie, nie ma tutaj.
Jak to blue jest na dole?
Krystian wyjdzie na blue, wyjdzie Krystian na blue.
Ja chciałam tam przejść do tego, na dół po drabinie, ale tu chyba zielony jest?
Nie. Jezu, nic nie widać.
Wszystko widać, jak ma się odpowiednio jasną monitor.
O!
<laughs>
O matko, matko, coś mi się ścięło.
Ja nic nie widzę.
Ej,
Dobra, ja się...
Naprawdę.
chłopaki, a jak co, jak ja się nie będę odzywać, to znaczy, że mi blue screena wywaliło pewnie.
Ej, ja naprawdę nic nie widzę.
O.
Ja też nic nie widzę!
Ja tam coś widzę jeszcze, nie mam...
Ja idę pomarańczowego nakarmić.
Dobra, ja tylko oczy fioletowego widzę, matko.
Ja mam trzy baterie.
Ja mam 4 baterie, ile macie?
A, czekaj, bo ja na razie... Gdzie jest pomarańczowy?
Ja mam jedno, ja mam jedno.
Czekajcie, bo ja...
<laughs> Ja naprawdę nic nie widzę.
Jest blue tam, dobra, spoko.
Ja nawet nie wiem, czy ja biegnę.
Mam 5.
Ja mam za jasno mam w pokoju, nie widzę nic.
Ja mam 5. Ja dlatego menadżerkę poprosiłem, żeby mi zgasiła światełko.
Ej, ale ja naprawdę, ja nic nie widzę, ja nie wiem.
<laughs>
Ja mam okej, ja mam okej.
6, 7, 8, 9.
Ale ja nie wyjdę z tego pokoju.
4 baterie są potrzebne.
Ale ja naprawdę nie wyjdę z tego
Ja mam dwie!
Gdzie jesteś?
pokoju.
Gdzie jesteś?
Ja jestem w zamku.
W ziomku, dobra, spoko.
Ja jestem tam, gdzie jest pomarańczowy.
O Boże, ja nie wiem, jak przez zamek przejść, tu jest tak ciemno.
Lepiej z pierwszej osobowej. Dobra, ja mam szóstą baterię.
Ale ja nie wyjdę stąd! Ja mam baterię, nie wyjdziecie stąd, dopóki ja stąd...
No musisz!
O nie, przyszedł tu niebieski chyba. O Jezu, Blue mi tu przyszedł.
W teatrze
Gdzie
Nic nie widzę.
nic nie widać.
jesteś?
Ja nic nie widzę!
Jasne, krzyczy jeszcze na nas.
No ja nic nie widzę, on mnie goni, no! Come on! Come on!
Ja na zielonego chyba
Prawie go
<laughs>
prawie
złapał, no!
Dobra,
wlazłam.
Come on!
biegnę do góry, biegnę do góry z powrotem.
Pomóżcie mi, a nie! No i umarłem, no i...
Naprawdę? Nie!
No nic nie widziałem! Nic! Nic nie widziałem!
Nie! Widziałeś tylko, a tam zginąłeś, o kurde, grubo.
Ej, a gdzie są baterie Krystiana?
Tam wszędzie.
Prosiłem, ja swoją baterię podniosłem... Nie pamiętam gdzie. Chyba w kibelku.
Ja mam nadzieję, że on mi tu nie wejdzie, mam nadzieję, że on mi tu nie wejdzie.
Nie na początku, słuchajcie, na początku nic nie ma.
Dobra.
Gdzieś tu może? Nie, nie pamiętam.
Nie.
Aaaa, goni mnie! Goni mnie, goni mnie, goni mnie!
Jest jeden plus, mogę wam pomóc, bo ja cokolwiek teraz widzę.
O, mam jedną.
Ale no.
Mam jedną baterię.
Dobra, to gdzie są baterie?
No i Maciek ma drugą, już wsadza.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Fajnie, że nie mogliście przyjść do mnie wcześniej i mi pomóc. Ja was ratowałem od pomarańczowego, a wy...
Mogliśmy.
Nie, nie, oczywiście.
Przecież ja tam nie mogłem biec do tego pomieszczenia, bo byłeś zamknięty z Orange.
Ja tam nic nie widziałem, tam nic, tam były tylko 3 dzwonki od pomarańczowego, nic nie było widać, nic.
No to po co tam wchodziłeś?
No bo chciałem, żeby pomarańczowy was nie złapał, przecież nie możecie kucać ani chować do kartonów.
No ale to można wejść do pomieszczenia, gdzie nie ma linii pomarańczowej i tyle.
No to Krystian, mogę ci powiedzieć tak.
Ta, i wejdzie ci tam blue i będziesz miała dopiero.
No to będziesz się ganiał w kółko z nim.
Kurde.
<laughs>
To się nazywa poświęcenie, ja po prostu się poświęcam dla was. O,
No to nie krzycz na nas, ja
Dobra.
proszę bardzo.
nawet nie wiedziałam, w którym ty pomieszczeniu jesteś.
No cały czas mówiłem, że u pomarańczowego.
Nie słyszałam.
Tak mniej więcej od 2 minut cały czas to mówiłem.
Ja tam nie przyjmowałem tego do wiadomości, co on mówi.
No ja
Ja tak mówię,
<laughs>
wiem, kurde, ja wiem, wy cwaniaki.
Krystian krzyczy, Krystian krzyczy, a ja mówię...
Ja się skupiałam na tym, czego nie widzę, a nie na słuchaniu.
Ja się skupiłem na tym, żeby się nie zatrzymać, bo to jest problem dopiero.
Też, no.
A wiesz o tym, że widzowie wszystko wykryją i powiedzą, Maciek, o tutaj już ci odpadł, kurde, hard mode, o, skreślona dynia.
O, jest wielki X krzywy na mnie.
Weź, a w jednym momencie grę mi ścięło, nie chyba na początku tej rundy właśnie z tymi, z latarkami.
Czapeczkę.
O, ale chujowy kolor dostałem.
I...
No i...
Przepraszam.
Aha, a moje nie widać, czekaj. Ja mam chyba...
Fajną masz czapkę, Ola.
Ja chyba mam niebieską.
Czekaj. Raz ci no, Maciek się ruszył, to ci nie powiem.
No, niebieska
Niebieską.
Niebieską masz.
jest, no, no. Bardzo ją widać, wiem.
Lecicie na finał. Teraz tylko musicie wygrać.
Myślę,
Mhm.
że nam się uda. A co tutaj, jak ta scena jest, gdzie my będziemy musieli się zatrzymać na chwilę?
Jak? Gdzie?
Gdzie? Nigdzie się nie zatrzymujesz.
Nie?
Cały czas biegniemy do przodu, no. Nigdzie.
No dobra, dobra.
Biegniesz przed siebie i walczysz, Ola.
Cały czas biegniemy, cały czas biegniemy.
Ha, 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 ha.
Balloons nie może zrobić pop.
Pop, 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 pop.
Pop. Robi pop? Robi, robi. Pop. Dobra, dobra, dobra.
I pup, bup.
Pup, pup, pi, pa, pa, pa.
I teraz idziecie, proszę bardzo, i
Tęczowi
Mogę iść, mogę iść, mogę
walczycie.
przyjaciele, tęczowi przyjaciele i let's go.
iść? O! Chodź, Maciek! Biegniemy, szybko, szybko, szybko!
I w balona.
Biegnę, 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 biegnę.
A, nie uderzył w balona, szalony.
Jak ja cię wyprzedziłem?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie wiem.
Uwaga.
A, tutaj trzeba.
No!
<laughs> No tak.
No. Już niedługo i już prawie wygraliście.
Dobra, dobra, iu!
No, dobra.
I teraz te klocki. Ale jak my mamy to przejść, jak tu trzeba kucnąć na koniec?
No. No.
O.
Nie możesz kucnąć.
No to mój...
Nie możemy kucnąć.
Ale to my nie przejdziemy tego.
Nie możemy kucnąć, o nie!
Nie, przejdziecie, ale musicie stać.
Ja biegnę już do niego, żartowałem.
Musicie stać pod samą ścianką i powinniście przejść.
Gdzie?
Pod którą ścianką, że tu?
Na sam koniec. A nie, no tu musicie kucnąć, no tu inaczej nie przejdziecie.
No tu trzeba! No właśnie, o to mi chodzi.
Tu musicie.
No to tu kucam.
Tu trzeba kucnąć? Ja nie kucam, nie mogę kucnąć, przecież to jest oszustwo, nie mogę.
No ale tu trzeba!
To jest mechanizm gry, tego nie zrobisz niestety.
Gryzie się to ze mną, gryzie to... Nie, no nie mogę, no nie mogę, no nie, dobra, trudno.
Maciek, dasz radę! Walcz z tym!
A!
<laughs> Maciek. On się chyba... O! Biegnie!
Dajesz, Maciek! Szybko! Jest blisko!
Dobra, nice. I boom.
Nie złapie mnie, nie złapie mnie, nie złapie mnie.
Dobra, udało się!
Ja się nie zatrzymuję, żeby nie było.
Nice.
Znaczy ja też cały czas się ruszam.
Tryb hard. Tryb hard został pokonany.
Pum, pum, pum.
Dobra, udało się, udało się. <laughs>